Witam serdecznie z deszczowych Mikołajek.
Lewarek jest zrobiony pancerny, natomiast też jak się złamie, to nie jest w stanie mnie to zdziwić. No.
Oleiny, kamienie, błoto, wszystko już tam znaleźli. Kilka wydechów już nawet widziałem.
Pukacie się w kask jak Kubica przed wyjazdem na tor?
Nie, nie mamy czegoś takiego.
To miało mało wspólnego z prawdziwym rajdem, przynajmniej jutro, w ten pierwszy dzień.
Wiesz co, mam lampkę słoneczną, która napędzana jest na słońce, ale jak widocznie można być napędzana na procenty, co zaraz zademonstruję. I działa. Widzicie, co robią procenty? No nie tylko wpływa na <laughs> organizm, ale też na urządzenia elektryczne. <laughs>
Nie no, 8 lat miałem to jeszcze z samym palucha, no. <laughs> Także nie wiem.
Jak się będzie miało szczęście, to się to przejedzie. Jak ktoś będzie miał pecha, to pojedzie 2 na godzinę i też urwie koło, czy rozwali miskę, czy co innego mu się złego stanie.
Natalia, bo tak ci na imię, co tutaj robisz?
Znaczy się prawdopodobnie mam wchodzić pod auto. <laughs>
Stanęliśmy na takim ciasnym nawrocie. Niestety wszyscy posiadacze telefonów komórkowych byli zajęci kręceniem tej sytuacji, nikt nie chciał nam pomóc.
Ale odcinek życia, no. Przejechałem kilkaset metrów i mówię, że na pewno nie mogę się znaleźć na mecie, bo to jest nierealne, a jednak udało się.
Ciebie o mądre pytania? Tak? Nie. <laughs> Nie da się. <laughs> Dziękujemy. To na tyle.